Grażyna, co ty robisz?
Jak to co robię? Przecież ja nie będę kupować żadnych kamlotów. Ja sobie sama zrobię ten kamlot. Tak sobie to zrobimy, że tu sobie naciągniemy, tu tak będzie tu się trzymać.
Ale co to w ogóle jest?
A ty nie kupujesz w 5-litrowych baniakach żeli?
Ale w LaQ? Wy macie takie żele?
No pewnie, że mamy.
No i co z tym zrobisz?
No jak co z tym zrobię? Patrzaj to. Otwieram, chcę wyjść. Ojej, nie zdążyłam. Otwieram, chcę wyjść, ale jeszcze do widzenia i do widzenia. Zamknięte. O, ała! A masz? To jest nienormalne. Patrzaj to. Se otwieram, se zamykam, zdążę wyjść w tym czasie. Mogę stać na wycierarce, mogę wycierać buty. Ręce mam wolne. Nie robię syfu i żaden...
Ale zimno się robi.
No to biorę potykacz, zamykam, ale ja już jestem w środku.
Genialne. Ile to kosztuje?
160 ziko. Ale 5 litrów?
No to na ile ci to starczy?
Oj, tak, myję się w sobotę. Są dwie pompeczki, to jest pi razy drzwi, średnia z całki 20 ml. Mi prawie to na rok wystarczy.
No to rewelacja.
Do tego masz potykacz.
No tak, no ale jak używasz, to potykacz się robi coraz lżejszy.
A, to se wody naleję tej. Hello? <laughs> Nie mogę se wody nalać później. Albo se piasku nawet naniosę. Po prostu umyjesz, postawisz, poćwiczysz. Się tu roz...
To po prostu game changer.
No, taki Dioljurself. Hande mende. Polecam.